Witajcie ponownie, ciekawscy. Ileż to już dramatów przerobiliśmy w związku z rodziną Kardashian-Jenner. A pamiętacie, jak w piętnastym sezonie reality show Kim Kardashian powiedziała, że Kourtney jest najmniej interesująca do oglądania i co jest ciągle takie samo, to jest nudne i mdłe, jak taco bez chili? I to mówiła jej siostra. Postanowiliśmy sprawdzić więc, co mówią przeciwnicy celebrytki. I chociaż opinie nie są specjalnie pochlebne, to przecież Kourtney jest dziś niewątpliwie piękną kobietą, która wyróżnia się swoją dietą i ciężkimi treningami. Ale czy to wystarczy, aby być typową Kardashianką? Zostańcie z nami, aby poznać ekstremalną przemianę Kourtney i tajemnicę jej wyglądu. Kiedy myślimy o świeżym i zdrowym aspekcie życia, Kourtney ma niewielu konkurentów w swojej rodzinie. Zresztą celebrytka nie ma w zwyczaju niczego ukrywać, więc ze swoimi siedemdziesięcioma dziewięcioma milionami obserwujących na Instagramie dzieli się sekretami umożliwiającymi mieć ciało, o jakim marzy wiele kobiet. W tym celu Kardashianka stworzyła też portal lifestyle'owy poświęcony proekologicznemu stylowi życia, mody i rozrywce o nazwie Poosh, który na ten moment ma prawie trzy miliony obserwatorów. Oczywiście celebrytka zgarnia procent od zysku sprzedawanych po jej rekomendacji produktów, ale przecież w świecie show biznesu nie ma nic za darmo. Kourtney stwierdziła, że postanowiła uruchomić Poosh, ponieważ czuła, że istnieje pustka dotycząca tego, jak prowadzić zdrowy tryb życia. Co więcej, jej zdaniem ogólnie zdrowy sposób ma złą reputację, ponieważ uważa, że osoby dbające o to nie wydają się fajne albo atrakcyjne. Tymczasem jej portal ma to myślenie zmienić. Ponadto na stronie internetowej Poosh możemy znaleźć dwa rodzaje markowych suplementów, takich jak białko jagodowe i cytrynowe oraz różowy mleczny koktajl latte. I wydaje się, że już odnotowano ich sukces, ponieważ oba produkty są wyprzedane. Kourtney naprawdę zaangażowana jest w ekologię i zdrowe odżywianie, bo nie jest zadowolona z bycia tylko gwiazdką serialu z kamerą Kardashianów. Pragnie czegoś więcej, ponieważ jest fanką sportów i ćwiczeń fizycznych. W końcu do klubu fitness chodzi nawet sześć razy w tygodniu. No ale przecież posiadanie godnej pozazdroszczenia sylwetki nie jest łatwe. I wszyscy musimy przyznać, że Kourtney wygląda bajecznie i pięknie, chociaż urodziła troje dzieci. Celebrytka pokazuje i mówi, jak wyglądają jej rutynowe ćwiczenia i wyznaje, że najbardziej lubi poranne treningi. Kourtney, chyba nawet bardziej niż wyeksportowana Khloe, dzięki słynnej hollywoodzkiej trenerce Amandzie Lee, ma trening o wysokiej intensywności. Celebrytka wykonuje trzy serie po dziesięć skoków dziennie, ale rezultaty są naprawdę widocznie. Tylko czy każda kobieta może sobie na to pozwolić? Oczywiście nie tylko dzięki ćwiczeniom Kardashianka może pochwalić się wyrzeźbionym ciałem. Zawzięta celebrytka przestrzega także ścisłą dietę i pod żadnym pozorem nie pozwala sobie się złamać. Najpierw Kourtney postanowiła stosować dietę ketogeniczną, inaczej nazywaną dietą keto. Słyszeliście o niej? Dzięki temu określonemu sposobowi żywienia gwiazda z kamerą Kardashianów osiągnęła wagę czterdziestu czterech kilogramów, czyli mniej więcej tyle, ile waży jej dziesięcioletni syn. Ale pamiętajcie, że jeśli wy chcecie pozbyć się zbędnych kilogramów, lepiej nie róbcie tego na własną rękę i skontaktujcie się ze specjalistą. Dziś po tej pełnej wyrzeczeń diecie celebrytka stosuje bardziej zrównoważony i umiarkowany sposób żywienia.
Chyba możemy powiedzieć na szczęście. Inaczej niż kilogramy nie znikają jej finanse. Udział w reality show, a także zarządzanie portalem Poosh dają jej majątek w wartości trzydziestu pięciu milionów dolarów, a swoją fortunę wydaje na przykład na podróże po świecie z rodziną, kiedy to zwiedzają na przykład piramidy w Egipcie lub żeglują na jachtach. Bądź co bądź, relaks i wypoczynek z bliskimi też zapewniają piękny wygląd. Dzięki temu może spektakularnie prezentować się w strojach luksusowych marek. Widzicie zatem, ile poświęceń trzeba, by wyglądać jak Kourtney? Co myślicie o tym, ciekawscy? Czy uważacie, że celebrytka i jej działalność są dobrym przykładem do naśladowania? Piszcie w komentarzach, a jeśli podobał Wam się odcinek, to nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i suba. Do usłyszenia!